dziesiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku odbyła się walka pomiędzy Iranem Barkleyem a ówczesnym mistrzem wagi super średniej Darrinem Van Hornem. Iran Barkley, znany jako The Blade, był pięściarzem o niezwykłej determinacji i agresji. Od pierwszego gongu narzucił swoje tempo, atakując Van Horna. Barkley dążył do bliskiego dystansu, gdzie mógł maksymalnie wykorzystać swoją siłę fizyczną. Darren Van Horn, choć bardziej techniczny i szybszy, nie był w stanie poradzić sobie z presją Barkleya. Barkley regularnie trafiał przeciwnika, osłabiając go ciosami na korpus i głowę. Walka zakończyła się brutalnym nokautem w drugiej rundzie. Barkley zadał potężny lewy sierpowy, który mocno wstrząsnął Van Hornem. Następnie seria mocnych ciosów powaliła przeciwnika na deski. Sędzia zmuszony był przerwać walkę, ogłaszając zwycięstwo Barkleya poprzez techniczny nokaut.